Witamy was wszystkich z Sylwestra na luźnym strzelaniu.
Siema. No, <laughs> pierwsza część w tym roku 2022-2023 Sylwester. Mamy zapalarki, trochę wieje, więc na pewno się nam przydadzą. Tutaj mamy właśnie od Fajerwerki Shop, więc jeszcze raz gorąco dziękujemy panu Michałowi za przesłanie nam tego do testu. Więc pokażę może, co mamy na to luźne strzelanie. Petardki, pozostałości po testach, czyli właśnie po Fajerwerki Shop, po Fajerwerki Korsarz, po Forum Fajerwerki, więc gorąco dziękujemy.
Troszeczkę wszystkiego.
No, takie delikatne, to jest na rozpoczęcie, później będą dwa potężne, <laughs> nieco większe. Dobra, trzeba tutaj się rozbudzić <laughs> bardziej.
Także to jest bardzo mądra rzecz, jeśli chodzi o te zapalarki, moi drodzy, do odpalania pirotechniki.
No,
Nie gaśnie na wietrze.
to na pewno.
Także jeśli gdzieś ktoś może ma zamiar, pokaż, jak się to odpala, synuś.
Tak sobie. Tu mamy siarkę na przykład. No i odpalamy.
I no to odpal tatusiowi i strzelamy.
Naraz.
Pomysł.
I szczęśliwego nowego roku!
No, zapalarki się dalej palą, my już skończyliśmy. <laughs> No.
Także moi drodzy, zobaczcie, bardzo piękna rzecz.
Aż dostałem, nie wiem dlaczego. Widać? Nie.
Nie.
Dostałem bezpośrednio w czoło gipsem, nie polecam. <laughs>
Czego nie polecam? Gipsu.
No.
To ma stałe, synku. Także moi drodzy, bawcie się dobrze, ostrożnie.
No, i nie podpalcie się tym.
Przede wszystkim.
<laughs>
Jeśli ktoś to ma.
No. Także szczęśliwego nowego roku, bezpiecznego.
Na razie.
Siemano.
Strzelania.